Mhm. Nie, Dawid Jasper jest za mocny. To za mocny to jest.
Andrzej przesyła 2 złote i 91 groszy. Jak się czujesz z tym, że Mini Majk wozi się Mustangiem, a ty nawet rowera nie masz?
Konferencja jest o 20. O 20. Bardzo dobrze się z tym czuję, stary. Nie potrzebuję auta do szczęścia. Poza tym, widzisz, ja mam rower, na rowerze jest zajebiście. Ja nie potrzebuję gdzieś jechać, nie wiem, na drugi koniec Polski, na drugi koniec miasta. Mieszkam stricte w rynku, nie potrzebuję auta, przysięgam.
Tekefunidol przesyła 2 złote i 91 groszy. Ale bym wylizał ci stopy, Rafciu, chciałbym weź twoje buty, w których chodzisz całą i je wyssać.
Aha. Ja pierdolę.
A nie!
Ja się za stary na to robię.
Pomyłka! Chciałem pisać... <laughs> Ja pisałem! Sorka, widzowie!
Granica przesyła 2 złote i 91 groszy.
Poliło mi się litery! <laughs>
Wiadomo, że dziewczyny z zagranicy, Ukrainka to ci za 100 ZL śmigło na kutasie zakręci, nie to co te brudne Polki.
Nie, przepraszam, kurwa! Ale mnie kurwa kurwa, sorka, przepraszam, napisałem seks. Sorka, widzowie, sorka, kurwa!
<laughs> Pierdolę.
O kurwa! <laughs> Zapoleciała, kurwa mać.
<laughs> No nie wiem, no przepraszam, no mnie to bawi, jak widzę uradowanego człowieka, to też się uśmiecham, no.
Siema! Ale ładne! Woo! <laughs>
Weź na górę.
Kurwa, on wygląda jak stary pedofil z wąsem, jak mówi do tych 13-latek.
Na górę.
A jego stary z tyłu siedzi i patrzy. <laughs> Ja jebie, no to trzymajcie mnie, to jest za mocny materiał.
Woo, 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 woo.
Ale co to za słonia tam są?
Auga, auga!
Pozdrawiam Koreasa, Legiunia.
Ja pozdrawiam Disa, mojego ulubionego kolegę i przyjaciela.
Będziecie... Nie, co ty Jasper, JD, Jasper, co ty gadasz?
Wysłałem wam nazwę, Dawid Jasper TV.
Coś tam masz moje. Pocza.
Czekaj, no ja cię mogę, koleżanko, wypróbować, jak chcesz. 8 osób, witam serdecznie. Dobra, widzowie, robimy jej rajda.
Ojej.
Pozdro od Jaspera, dawajcie, widzowie. Na czacie bijemy.
Bo mamy 30 godzin jeszcze live'a prawie.
30 godzin? Dlaczego tylko 30 godzin? Jak wyślę donata, to przedłużycie go o godzinę?
Nie, mamy, to, jakby zależy jakiego donata wyślesz, bo patrz, złotówka to 2 minuty, nie? To jak wyślesz 60 zł, to plus 2 godziny.
Jaki spam?
Ja pierdolę, kurwa, mać, 30 zł za godzinę siedzą. Ja pierdolę. Ale tam skam musiał pójść. Ale tam skam musiał pójść, naprawdę. Jakoś ciężko mi uwierzyć, że tyle siedzieli, faktycznie spać nie szli.